Cześć! Witajcie w odcinku o komunikacji po Bożym Ciele. Zapraszam do oglądania. Autobusy i metro. Linie dzienne, w tym Elki i metro, powracają do normalnych rozkładów jazdy, gdyż podczas długiego weekendu kursowały według specjalnego lub piątkowego rozkładu. Linie Z5, 409 oraz 126 powracają do żywych, gdyż podczas tego długiego weekendu te linie były zawieszane na różne dni. Linia 401 już we wszystkich kursach jeździ pełną trasą, gdyż w ten weekend jeździła na trasie skróconej w wybrane dni w relacji Ursus Niedźwiadek Metro Służew. Linia 402 i za 1 kursują według normalnego rozkładu, gdyż w Boże Ciało jeździły tylko w szczycie porannym. Linie 120, 136, 138, 140, 145, 150, 178, 186, 190, 193, 197, 500, 502, 504, 509, 514, 520, 521, 523, 525, 527, 705, 709, 710, 719, 724, 735, 739, 742, 743, L13, L27, L28, L30 i 126 będą kursowały według normalnego rozkładu, gdyż przez jeden dzień weekendu kursowały według specjalnego. Tramwaje kursowały według sobotniego rozkładu jazdy. Linia 2 kursowała według specjalnego rozkładu jazdy. To już na tyle. Dzięki za uwagę.